Z ufnością i z oddaniem zwracamy się do Matki Pana. Ona prowadzi nas po drogach Ewangelii. Wkłada w nasze dłonie różaniec, byśmy z nią razem wpatrywali się wzrokiem naszego ducha w Chrystusa. Niezwykłość trwania na modlitwie z Maryją jest w tym ukierunkowaniu na jej Syna. Ona wręcz dba o to, byśmy w Jego imieniu znajdowali pociechę i umocnienie. To jest niezwykłe, że ona nasz wzrok chce odwrócić od siebie i kieruje na Jezusa. Papież Benedykt w Bazylice Matki Bożej Większej w Rzymie przypomniał nam o tym. Mówił, odmawiając różaniec, przeżywa się ważne i znaczące momenty historii zbawienia. Śledzone są różne etapy misji Chrystusa. Z Maryją serce kieruje się ku tajemnicy Jezusa. Chrystus staje w centrum naszego życia, naszego czasu, naszego miasta, poprzez kontemplację i medytację Jego świętych tajemnic, radości, światła, smutku i chwały. My także każdego dnia kierujemy nasze serca ku tajemnicy Chrystusa. Zapatrzeni w Maryję otrzymujemy dyskretną, ale i mocną wskazówkę, by żyć jej miłością do Jezusa, by jak ona wchodzić w rozważanie Jego tajemnic. Maryjo, która tak blisko jesteś z nami, prowadź nas do Jezusa, a poprzez zapisane w Twym jasnogórskim obliczu zranienia ukazujesz tą z nami bliskość wręcz namacalnie. Wchodzisz w nasz los. Pomagaj nam więc trwać przy Jezusie, byśmy nie zostawiali Go, ale w Nim zanurzali całe życie i z Jego blaskami, i z Jego cieniami. Maryjo, prowadź nas do Pana.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.